Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
Woda czysta i przejrzysta. No i jeśli ty też chcesz, żeby twoje życie zawodowe było tak czyste i przejrzyste, jak ta woda, to musisz obejrzeć ten film. Bo to jest właśnie film o rekrutacji do CONTIKI na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Wzwyż, bo to nie jest tak, że co roku się e, trzeba przyjmować. No. Ale jeżeli chcesz zacząć, zacząć ten nowy epizod i być jak ta kaczka, o, to, to dobrze trafiłeś. Albo jak ten gołąb. To też dobrze trafiłeś. Bo to będzie zlepek o rekrutacji. Rekrutacja ruszyła i na początku, i na końcu powiem, że jeżeli masz jakiekolwiek pytania na temat tej rekrutacji, to zacznij od obejrzenia tego filmu, a jak dalej będziesz miał pytania albo będziesz zdecydowany, że, że chcesz wziąć udział w tym procesie, to napisz do mnie maila.
I really don't know what to say about it.
Razem pisane. Typowy kierowca autobusu małpa gmail kropka com. CONTIKI rozpoczęło właśnie rekrutację dla kierowców autokarów. Dla kierowców autokarów z doświadczeniem, jak i bez doświadczenia. Z doskonałym językiem angielskim, jak i z komunikatywnym, albo nawet nazwijmy to z podstawowym poziomem znajomości języka angielskiego. Najprościej jakbyś obejrzał wszystkie pozostałe filmy, czyli dwa w tej chwili, które wrzucałem rok i dwa lata temu odnośnie rekrutacji do CONTIKI, bo tam wszystko zostało powiedziane, a to, co zostało niedopowiedziane, wyślij maila. Potrzebne tylko jest prawo jazdy na autobus i znajomość podstawowa języka angielskiego. Cała reszta, paszport, karta kierowcy, to możesz wyrobić w czasie rekrutacji. Wracam do pracy, bo w pracy jestem, przepraszam.